Gościu leci. Pa. Jeden, dwa. Trzy. Ale no, pa. Siemano moi drodzy widzowie, z tej strony Lit, a w dzisiejszym materiale pokażę wam cheatera, którego trafiłem na rankedzie i na sto procent on miał zresztą albo Kronusa, albo Xima, nie wiem co to było, ale zresztą sami zobaczcie. trzydzieści cztery bomby. Czajcie to, trzydzieści cztery bomby. Ja byłem w szoku, N R, N R, N R Z też był w szoku, nie? Eee, ja spotkałem tego samego typka i ponoć nazywa się, nazywa się Titan, okej? To jest Francuz, ogólnie on był Francuz, on ten gość jest Francuzem, bo z nim długo grałem i on po francusku napierdalał normalnie, ale wygląda jak ja jebie tam aimlock w locie. On mówi, że miał ascendanta, on mówi, gościu mówi, że ma autentycznie ascendanta, nie? W tamtym sezonie i że to był jego totalny pik, nie? Ja tylko jeszcze wspomnę, że nigdy nie spotkałem takiego typa, nigdy. To jest pierwszy raz, gdzie spotkałem takiego typa, co tak odpierdalał, nie? Ja nie wiem, czy on umie grać, czy po prostu patrz. What the fuck? Widzieliście, jak to przerwało? <laughs> Patrz, patrz chłopie, jak to przerwało. Ja wam to puszczę jeszcze raz. Ja, jak, jak to przerwało? Chłop mi się tłumaczy, że ma jakieś sensy, nie? Patrzcie na to. Czekaj, tu. Tutaj jeden dead i patrzcie to. Jak mu wskoczył celownik. Tutaj też. Widzieliście to? What the fuck? Co to było? To nie było żadne krzesło gamingowe. Chłop normalnie zlokował na typie, no nie wiem, triggerbot jak ch**a. Dobra, tu nie trafił, okej, tu, tu, tu był miss, nie? Tempo mogę zwolnić? Zaraz, czekaj. To jest bardzo dziwne nagranie, faktycznie. Mm, tu mogę tempo zmienić, dobra, niech sobie leci. Um, niech sobie leci z tym wolniejszym tempem, on tu dał wall. Zobacz, pff, kurwa, już, nie? Od razu. No to było nie... Patrz. Tu jak mu leciał ten aimlock, nie? No tamten był klip dziwny, nie? Nie wiem, ja po prostu zgłupiałem, jak ja oglądałem po prostu to, to jak on gra, nie? To było dla mnie po prostu takie dziwne, takie kurewskie dziwne. Patrz, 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 patrz. Widziałeś to? Widziałeś to? No nie, no to był cheat. To był chłopaki cheat. No nie, to musiał być cheat. Patrz. Jak banie mu wy... Patrzcie. Patrz. Jak mu skierowało. No chyba, że to był jakiś dziwny mini flick, nie? O którym ja po prostu nie wiem, nie? Patrz. No dobra, no to nie, to nie mam pojęcia, to tego wam teraz nie powiem. O, dzięki Sneaky za tego, nie? Zobaczcie jaką banię mówi, patrzcie jaką banię, nie ma, no to było dziwne mega, nie? Taką banię mówi, patrz ta na to. Jak to skierowało, patrzcie. To jest, to jest, to jest, nie wiem. Patrz. Widziałeś to? I, i co myślicie o tym? Bo dla mnie dziwne. Nie, znaczy mnie nic nie boli, on był ze mną w teamie, wyjebał, że w to mam, nie? Ale po, poczekajcie, bo to się dopiero rozkręca, nie? To się dopiero rozkręca. Zobacz, co się tu stało, pa. Gościu leci, pa. Jeden, dwa, trzy. A no, pa.
Wszystko mu leciało w bańkę. Wszystko, wszystko, czajcie? Jeszcze raz tą akcję na chwilę zobaczymy. Zobacz, jak mu to w ogóle skierowało na łeb. Ja nie wiem, ja zgłupiałem. Naprawdę, jak ja zobaczyłem tego gościa, to był pierwszy gościu w Valorancie, który, który zrobił coś takiego, nie? Który ja widziałem, pa. <laughs> Dwie banie zajebajcie. Ale pa tu, jaki flick. I od razu na bańkę mu przecelowało. On mówi, że ma wysokie sensy. Ja mówię, no, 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 nie wiem, nie? Albo gościu i tak jest chowy i zagrał po prostu jakąś życiówkę i nawet na cheatach nie umie grać. Patrz. Pa, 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 pa. No nie, no to nie wiem. Naprawdę nie wiem. Cienki jest jak barszcz, ale zrobił po prostu jakąś place'a, nie? Patrzcie to. Pa. No nie, to, to jest chyba cheat. To jest, ale to jest cheat, pa. <laughs> Co? Co? Nie? To był, to był ten, ten klip, pa, jeb. Nie, nie ma opcji, to musi, jak trakowało w ogóle go. Dobra, lecimy z kolejnym klipem, co my tutaj mamy? Pff, nie, nie, widzieliście tą akcję? Nie ma opcji. Po prostu nie ma opcji. To nie są sensy. Nie ma opcji, żeby ktoś tak grał. Zobacz, jak mu striggerowało jego banie, pa. No to nie jest aim assist, tak nie wygląda aim assist. Patrz, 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 leci. To jest, to nie jest aim assist. Właśnie teraz oglądam, pa. Patrz. To nie jest aim assist, trigger. Valorant na konsoli auto, au, autentycznie ma cheaty, chłopaki. On, on, on tutaj pik, ona tu pikuje. Pa, pa, pa. No nie. Chłopie, to ten celownik za nim podążał, rozumiesz? Ten celownik, ten celownik za nim normalnie podążał. Ten klip. Nie, pa. Jeden. No, to, to, to nie było płynne, człowieku, to kur... zrywało, widzieliście? To, to zrywa. Aha, o, ma osiem osiem na fokusie, dobra. Pa. Wzią, <laughs> wziąłeś? Sorry, że przerywam oglądanie, ale chcę jeszcze tylko wspomnieć, że na naszym Discordzie jest organizowany turniej, gdzie w puli nagród jest do wygrania całe czterysta złotych. To jest turniej dwa na dwa i więcej info macie na D C. Link w opisie. Ja, ja jeszcze w locie, żeby ktoś triggerował aim assista, to nie widziałem. Jakby nie nado... On stary ma brain, on jest brain dead. Gość jest brain dead, on nie wie, kiedy nacisnąć ten fokus, jak mu, ten, jak mu to gówno łapie. Ludzie zostają na banie i trigger. No, <laughs> nie, Kenzo, Kenzo, nie ma, rozumiem, okej. Sensy osiem kropka osiem, ale na przycelowaniu ze snajpą? No nie ma opcji. Aim assist na banie dalej leci nawet jak ma snajpę. Patrz, widzisz to? On się, on się ruszał i to mu się tak jeszcze przekrzywiło na jego banie. Dobra, pięć, pa.
No, on się w ogóle nie bał, człowieku, niczego. <laughs> Ona w locie, on, on jej pizdę wycelowuje, nie? Sprawdza, tu sprawdza, tu sprawdza. Jebania, chłopie. Nie, gościu jest odpalony, chłopie. Miałem raz na ruski rok spoko, ale tu wszystko w banie wchodzi. Wszystko w banie, chłopie. Wszystko, pa. Wszystko, wszystko, wszystko w banie. Feniksa odwrócił się. To, chłopaki, to, to nie są sensy. To jest kurwa jebany cheat. <laughs> No, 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 no nie. Patrzcie na to, patrzcie na tą akcję. Jeden, dwa. Daj mi znać, czy twoim zdaniem to był cheater, czy po prostu miał dobre krzesło gamingowe. Ja cię zapraszam do moich poprzednich materiałów. Siema!